Hej, José! Spójrz, co tu mam. Wyrwałem je specjalnie dla ciebie.
Świetnie. Marchewki. Ale pycha. E? O nie, moje marchewki. Oddaj je króliku.
Hej, hej, chłopaki, musimy się dzielić. Mam pomysł. Zorganizujmy trójbój, a zwycięzca dostanie wszystkie marchewki.
Trójbój? Co to takiego?
Zawody z trzema konkurencjami.
Wow, brzmi super.
Pierwsze wyzwanie to wyścig w workach. Pierwszy, który dotrze na metę, wygrywa. 3, 2, 1. Start! Gratulacje! 1-0 dla królika.
To niesprawiedliwe. On ma królicze nogi, a ja mam nogi José.
Spokojnie, José. Będą jeszcze inne wyzwania. Drugie to, kto szybciej zje tę ogromną truskawkę.
O.
Gotowy? Na miejsca, gotowi, start! Jedz! Brawo, José! Teraz jest remis. Ostatnie wyzwanie to przeciąganie liny. Zaczynajcie! Gratulacje, José! Jesteś zwycięzcą!
Super! Daj mi moją nagrodę. Nie, nie, nie. Wygrałem. Wszystkie są moje. Czas na jedzenie.
Co się stało, José?
Króliku, zaczekaj. Podzielmy się wszystkimi marchewkami.
Świetny pomysł, José. Dzielenie się jest o wiele fajniejsze.
Dzisiaj jest dzień biwaku. W końcu zobaczę spadające gwiazdy. Będzie super, José. Taki deszcz meteorów zdarza się tylko raz na 1000 lat.
Na 1000 lat? To na pewno nie mogę tego przegapić.
Zobacz, co ze sobą przyniosłem.
Wow, to niesamowite. A to, co ja przyniosłem dla nas. Tada!
Wow!
Zostawię to tutaj. Teraz musimy tylko poczekać, aż zobaczymy deszcz meteorów na niebie. O nie, na niebie jest za dużo chmur. Nic nie widzę.
Nie martw się, José. Przejdźmy na drugą stronę. Tam nie ma chmur.
Dokładnie. To to. Wow, jakie to piękne. Teraz je widzę. Deszcz meteorów.
Nic nie widzę. Gdzie?
Tam.
Och, José, to nie gwiazdy. To świetliki.
O nie.
Chodźmy tam.
Dobrze, musimy biec. Nie chcę czekać kolejnych 1000 lat, żeby zobaczyć kolejny deszcz meteorów.
To świetne miejsce. Spójrz, wszystko jest perfekcyjnie. Rozpalę ognisko. Co to za dźwięk? Czy to niedźwiedź?
Nie, to mój brzuch. Możemy zjeść pianki, żebym nie był głodny? Pójdę ich poszukać. Pianki! Gdzie one są?
Spójrz, deszcz meteorów, który zdarza się tylko raz na 1000 lat. Deszcz meteorów! José! José! Biegnij, biegnij! Deszcz już trwa!
Co? Deszcz meteorów? O nie, prawie się skończył.
Pomyśl życzenie, José. O czym pomyślałeś?
Tada! Czas coś zjeść. Jestem bardzo głodny.
O nie, tu nic nie ma. Kto zjadł wszystko, co było w lodówce?
To ty.
Ups. Zapomniałem. Czy jest do jedzenia coś jeszcze? Coś bardzo smacznego?
Myślę, że tak. W spiżarni był popcorn.
Mam nadzieję, że nadal tam jest. Wow! Na całe szczęście jest popcorn i to w ogromnej torbie. Wysypię tylko trochę.
Wysypałeś za dużo.
Wcale nie. Jestem bardzo głodny. Poza tym będzie przepyszny. O!
Biegnij, José!
O!
José, wszystko w porządku? Co zrobiłeś?
Idealnie pada deszcz popcornu. To dokładnie to, czego chciałem.
W takim razie jedz, zanim spadnie na podłogę. Widzisz, José? Wsypałeś za dużo ziaren i teraz popcorn ciągle pada. Musimy to naprawić.
Dobrze, ale co jest złego w popcornowym deszczu?
José, gdzie jesteś?
Jestem tutaj.
Gdzie dokładnie? Nie widzę cię.
Tutaj. Wiem, co zrobić. Am. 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 Am.
Bardzo dobrze, José. Rozwiązałeś problem.
Zjadłem za dużo. Nigdy więcej nie będę jadł popcornu. Ha? Ha?
O, José.
Może jeszcze jeden. Strasznie chciałem pobawić się na zewnątrz. Czy deszcz nigdy się nie skończy? Cześć, mała chmurko. Co się stało? Wejdź, zaopiekuję się tobą.
José, naprawdę uważasz, że to dobry pomysł, żeby wnieść chmurkę do środka?
Oczywiście. Spójrz, jaka jest piękna. Hmm? O nie.
Myślę, że lepiej będzie, jeśli wyniesiemy ją na zewnątrz, José.
Nie, nie, muszę się nią zaopiekować. Myślisz, że mamy parasol?
Widzisz? Możesz mieć chmurkę jako zwierzątko domowe.
Ach, José, nie sądzę, że to dobry pomysł. Spójrz, cały jesteś przemoczony.
Nie obchodzi mnie to. Uwielbiam kąpać się w deszczu.
Przytrzymaj chmurkę, José, wszystko robi się mokre. O nie.
Spójrz, mały basenik. Możemy popływać. Biedactwo, jest z nią coraz gorzej.
Myślę, że masz rację. Musimy się nią zaopiekować.
Zaraz ci się polepszy. Wszystko w porządku, mała chmurko?
Ach, José, myślę, że to nie zadziałało.
Mam pomysł. Zróbmy jej zupę literkową z warzywami. Będziesz się lepiej czuła, mała chmurko. A jak ale pycha? B jak bardzo zielony i C jak coś pysznego, bo to będzie coś pysznego. Om.
José, twoja zupa nigdy nie będzie gotowa w ten sposób.
Nie martw się, zrobię więcej. Poczekaj chwilę, mała chmurko. Poczekaj, sprawdzę, czy jest gorąca. Ale pycha.
José.
Spokojnie, tylko próbowałem. Jedz, mała chmurko.
José już nie jest chora.
To świetnie, mała chmurko. O, ale teraz odchodzi. Chciałem, żeby została dłużej.
Nie smuć się, José. Wszyscy mamy swoje domy. Mała chmurka mieszka w niebie, ale zawsze będzie twoją przyjaciółką.
Odwiedzaj mnie, kiedy tylko możesz. Do zobaczenia, mała chmurko. Aciu.